Cześć, ja jestem Rocket, a to jest gra Astroneer i jej kolejny odcinek. Ostatnio byliśmy w komnacie, którą odblokowaliśmy. Dzisiaj na pewno się też udamy do naszej kolejnej planety, tudzież satelity. Tylko potrzebny nam jest silnik manewrowy. A silnik manewrowy był tutaj, aluminium i amon. I będą potrzebne nam dwa. Więc od razu zrobię też, wyprodukuję sam też amon. I brakuje nam ziemi. Kurde. Dobra. Wydobędę sobie trochę jej tutaj stąd. Nie chcę też psuć tutaj fauny, flory, bo brzydko po prostu to potem będzie wyglądało. Jak widać, takie szpetne połacie bez trawki. Dobra, amon robimy. Amon mamy, aluminium też mamy i mamy nasz silnik manewrowy. Dobra, podłączamy już nasz silnik. Wygląda on tak, jest zużywalny, on jest tylko jednorazowy. Można tylko w nim wylecieć i wylądować. I chyba wrócić jeszcze. Ale to zaraz wam to zademonstruję. Mamy też już założoną wirówkę ziemną i przydałby się też sam natleniacz, gdyż nasz statek, natleniacz ceramiczny i aluminium. Aluminium i ceramiczny. Dobra. Gdyż akurat nasz prom tylko daje osobisty tlen, więc będzie nam to potrzebne przy bazie. Zrobimy sobie też ciągnik razem z przyczepką. Mamy już ciągnik. Mamy też przyczepkę. Od razu też questa dostałem za to, że się spakowało właśnie tą przyczepkę z powrotem. Misję, nagrody. Co my tu mamy? Gazik. No to już mamy kolejny. Właśnie to jest to, dwa razy dublują się po prostu te zadania. Nagrody w sensie mamy tutaj znowu bajty, bajty, średnie rozdrabniarka. Właśnie. A co ciekawe, gazik dostaliśmy. To nie jest łazik, tylko gazik. Zaraz go rozpakujemy sobie, zobaczymy, jak on tutaj działa.
Tylko tu jest potrzebne siedzenie. Dobra. Mamy już, tak? I czy on jeździ? Nie jedzie, bo nie ma prądu. Weźmiemy sobie akumulator stąd. No, jest pusty. Dobra, niech się chwilę tutaj naładuje. Dobra, tyle wystarczy. Siadamy. No, szybkie to jest. Prądu niby też tam ma mniejsze. No, fajny dźwięk w ogóle. Fajnie się kurzy w ogóle z tego, jak się jedzie. No. Na taką szybką eksplorację to jest nawet ok. To niech sobie tutaj nawet stoi. Dobra, baterię sobie możemy wziąć. Przewody na razie też nie są potrzebne. Zrobimy tak, tak. Średnia rozdrabniarka. Tyle rzeczy, żeby pokazać. Dobra, postawimy ją tutaj. I ona działa na takiej zasadzie, że wezmę tutaj nasze te elemenciki. I jak go wrzucę tutaj, on zaczyna tu w tym miejscu wytwarzać jako złom. Tylko takich parę elementów trzeba wrzucić, żeby to się po prostu zaczęło wytworzyć jako w jeden element. Ogólnie ten złom to ma za zadanie takiej troszeczkę waluty. Sytuacja jest taka, że jak mamy platformę handlową, nie mogę jej teraz akurat wytworzyć, bo nie mam tych materiałów. To jest na zasadzie takiej, że jak mamy na przykład trzy sztuki złomu, to możemy ściągnąć jeden żelaza. Albo na przykład mamy 3 sztuki złomu, no to możemy już na przykład 5 miedzi, bo to w zależności jaki cenny jest po prostu materiał. My wysyłamy to, za minutę on sobie wraca, ten statek, i nam daje te materiały, które zamówiliśmy. Dobra, ale wracając do naszego tutaj statku, co my mamy? Mamy natleniacz. To też misja jest związana z tym natleniaczem. Wydrukuj, zainstaluj generator tlenu w wahadłowcu. Dobra, to na razie wirówkę wyjmiemy. Natleniacz włożymy, wypakujemy. Questa mamy zrobionego.
W ogóle dostaniemy RTG. To jest w ogóle przedmioty wysokiej klasy dostaniemy, bo to ten... A zresztą moment. To jest mały ten generator. O, bo jak sobie porównamy... Tak, to jest ten... Mniejszy to jest generator, w sensie od tego. Ciekawe. Ha. W ogóle tego nie było wcześniej, ale zrobiliśmy mniejszy generator. Znaczy się dostaliśmy mniejszy generator od tego głównego, co jest u nas w bazie. Tylko tego można mieć w plecaku. Nie wiem, czy te misje przypadkiem nie są losowe. Bo co ciekawe, tu jest nawet napisane na tym, że trwałe źródło energii, które nie wymaga zarządzania paliwem. Dostępne jako nagroda z Exodynamic lub rzadkie znalezisko we wrakach. Wytwarza jeden moc. To tak naprawdę baterie nam nie są potrzebne. Ciekawe. I co my tutaj mamy? Paliwo na stałe dla silników zużywalne. To też się nam przyda, żebyśmy mieli ewentualny powrót. I mamy też schron polowy. Też fajna sprawa. Jesteśmy już praktycznie załadowani na maksa. Tylko jeszcze byśmy... Musimy coś wyrzucić, bo nam się nie zmieści. Bo chcę natleniacz z powrotem spakować. I teraz tak, co ja tu mogę w ogóle wywalę ziemię. Jeden słoiczek to niech tu sobie będzie. Dobra. No to lecimy praktycznie. Ustawimy sobie ją z powrotem tutaj. Mam to, mam tamto. Dobra, bateria też jest dobra. Wyślij na orbitę, wyślij na inną planetę. Naciskamy V. Pięknie nas tutaj wyniosło na naszą orbitę. I teraz tak. Mamy tutaj właśnie do wyboru te Novus, Vesenia, DESLO, na które właśnie chcemy lecieć, Aatrox i Kalidor. Chyba jeszcze jest jedna. Glacio. Tak. No to lecimy teraz na DESLO. Trzymaj, otwórz Asteropedię. Aha, no to pewnie nam wyskoczy, co tam jest za materiały są. Wolfram jest w jaskiniach, jest w górach. Gazy, brak. A to są takie podstawowe informacje. No i tu są reszta tych planet. Dobra, lecimy.
Już jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? To nie jest tu. O, to jest tu. I teraz można sobie wybrać miejsce lądowania. Ja bym wziął te czy te. A weźmiemy sobie te. Zobaczymy. No takie trochę średnie bym powiedział. No niestety proceduralnie gra się nie postarała. Jeszcze raz mogę wysłać na orbitę i tak, ten silnik <clears throat> jest używany w sensie dwa razy, czyli możemy polecieć i wrócić. Ja akurat mam zapasowy jeden, więc sobie mogę pozwolić na takie coś. Wylądujemy może tu. No niestety. Nie sprzyja nam tutaj warunki nam nie sprzyjają. Dobra, od razu sobie postawimy nasz schron. Tylko w którym miejscu go postawić? Tutaj. Od razu pozbyć się tych dziadów. No, to ciekawe, tu jest od razu kopalnia. Postawimy, a może zrobimy tutaj w takiej głębinie. Nie na powierzchni, tylko po prostu zrobimy sobie taką grotę. Już znalazłem idealny poziom. Dobra, na start to tutaj nam wystarczy i tak to się potem rozbudujemy. Ustawiamy nasze schronienie. Cyk. Dobra. Możemy nawet sobie tutaj wsiąść i zapisywać nasz postęp gry. Od razu postawię te ciągniczki wszystkie. No, tu jest ciągniczek. Przyczepka i przyczepka. Cyk, cyk, cyk. Dobra, natleniacz też można od razu postawić.
W ogóle ciekawa sprawa jest taka, że jak natleniacz postawicie sobie na przykład na ciągniku, to od razu on też trochę działa na takiej zasadzie, że podjeżdżacie do kopalni, zostawiacie ciągnik, natleniacz jest na ciągniku i robicie sobie ścieżkę do kopalni niżej i wtedy z tego miejsca on powinien po prostu pobierać tlen. Wiadomo, jak odjedziecie na jakiś tam dystans, no to on się odłączy i nie będzie już zasilania wtedy. A, do małej drukarki jest potrzebny złożony materiał, więc trzeba go poszukać. Dobra, jest tutaj. I bym chciał zrobić tutaj platformę średnią, a raczej małą. I zrobimy od razu średnią drukarkę. Ups. Odkopałem sobie w ogóle. Wszystko się tutaj rozsypało. Dobra. Zrobimy na razie tak. Grafen. Nie mam grafenu. Bo nam się tutaj schronisko przestawiło. No ale dobra, chcę zrobić tutaj tą platformę. 4 żywica. Tak jest. Dobra. To się robi, a ja już idę tutaj po wirówkę ziemną i zrobimy grafen. Sprawdzę jeszcze tą kopalnię tutaj, co tutaj jest. No, już się wystraszyłem, że tam jest tak głęboko, że... I co my tutaj mamy? Tu jest jakiś materiał. Czy to jest hematyt? Się ciemno zrobiło. A, kurde, nie widzę. Dobra, na razie postawimy ją tutaj z tyłu. Ustawimy naszą wirówkę. Od razu podłączymy i ten grafit zrobimy. Dobra, mamy nasz grafen. Od razu zrobimy sobie ten pakownik i poprawię te nasze tu schronienie, bo czasami to może się zbugować i latać sobie jak chce, bo nie jest zadokowane do ziemi.
Od razu tu troszeczkę wyrównamy sobie tego podłoża. Tak jak było. Elegancko. Schronienie można postawić tu. To od razu też przestawię gdzieś tu. I od razu sobie pójdziemy zbadać tutaj naszą kopalnię. Co to był za materiał tam? O, trzeba by było tam zrobić ścieżkę do tego. Co to jest za materiał? Wolframit to chyba jest miedź. Zrobimy nasz piecyk i tak byśmy chyba zakończyli już ten odcinek. Dobra, mamy nasz piecyk. Stawiamy. To można odwrócić. O, powiedzmy tak, tak. To sobie zagnieździmy i niech to się tu już przetapia. Wolframitu na przykład na wcześniejszej planecie na pewno nie było, więc trzeba latać od planety do planety. I powstaje nam wolfram. O wolframie mowa. Kwestia materiału. Nowa misja. Dobra, tak by się kończył ten odcinek. Wolfram się tutaj ładnie przetapia. Możecie dać lajka, subskrypcję, komentarzyk. Jak chcecie, ja was do tego nie zmuszam, więc do następnego. Na razie.